Sekret, aby wyglądać młodo i zachować trwałą energię, nie tkwi w kosmetykach ani w drogich suplementach, lecz w naturalnym środku, który istnieje od tysięcy lat. Ten naturalny środek zawiera dziewięćdziesiąt cztery z stu dwóch niezbędnych składników odżywczych dla ludzkiego organizmu. Nie tylko znacząco zwiększa energię, ale także ma silne działanie przeciwstarzeniowe, ponieważ działa jak antyoksydant. Nazwa tego środka to Shilajit i był on stosowany od tysiącleci. Wraz z wiekiem nasz metabolizm spowalnia, a zmarszczki pojawiają się coraz częściej. Jednak Shilajit potrafi przeciwdziałać skutkom starzenia. Jeśli zaczniesz go stosować, już po dwóch tygodniach twoja skóra może wyglądać młodziej i gładziej, a ty będziesz czuć się spokojniejszy każdego dnia. Dzieje się tak, ponieważ Shilajit obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu. Najważniejsze jest to, aby Shilajit był czysty i bez dodatków. Ten, który polecam moim pacjentom w Health Retreat, pochodzi od grupy niemieckich naukowców o nazwie Wellness Nest. Możesz go również znaleźć poprzez link w moim profilu.